W Wiedźminie 3 spotykamy się z bardzo dużą ilością zbroi, z czego niektóre są paskudne, a inne to prawdziwe perełki. Ale jest ich na tyle dużo, że na pewno każdemu jakaś przypadnie do gustu. Mimo to najczęściej i tak korzystamy z wiedźmińskich rynsztunków i nic dziwnego, bo te zbroje są naprawdę dobre, ładne i jeszcze można je upgrade'ować, ale po kilku przejściach gry mogą się znudzić. Dlatego też po świetnym przyjęciu przez Was mojego filmu o alternatywach dla wiedźmińskich rynsztunków, czyli 7 unikalnych pancerzy w Wiedźminie 3, postanowiłem zrobić drugi taki film, gdzie niektóre przedstawione przeze mnie pancerze mogą śmiało konkurować z wiedźmińskimi setami, a inne są po prostu fajnymi ciekawostkami. No ale już bez zbędnego przedłużania, zapraszam do oglądania. Pierwszym pancerzem na mojej dzisiejszej liście jest rycerski rynsztunek turniejowy, składający się ze zbroi, spodni, rękawic i butów. Ale nie jego dowolna wersja, lecz taka wykonana przez nas ze znalezionych schematów u płatnerza. Taki rynsztunek przez wielu uważany jest za najlepszy w grze, szczególnie do walki z ludźmi, a na pewno można powiedzieć, że śmiało może on konkurować z wiedźmińskimi rynsztunkami. Zresztą spójrzcie na statystyki jego poszczególnych fragmentów. Nie licząc sporych odporności na różne zadawane przez ludzi obrażenia i wzmocnienie znaku Quen, każdy element rynsztunku dodaje nam po 500 punktów żywotności, co jest naprawdę sporym wzmocnieniem. Przy okazji wydaje mi się, że do zbroi bardzo pasuje też rycerski miecz stalowy. Wizualnie mi osobiście bardzo się podoba. Jest to model zbroi, z którym spotykamy się w przypadku kilku pancerzy w Toussaint, jak na przykład turniejowa zbroja Geralta z Rivii, czy ta taka złota rycerska, którą możemy kupić. Lecz jest to inna wersja kolorystyczna, która bardzo mi się podoba, bo w przeciwieństwie do niektórych nie jest taka przytłaczająca. Gdzie znaleźć schematy na jej stworzenie? No muszę przyznać, że ta kwestia napsuła mi trochę krwi, bo nie licząc zbroi, chodzi mi tu o element nakładany na klatkę piersiową, nie całość, cała reszta schematów podczas ich zbierania ma inną nazwę. Mianowicie nie ma w niej elementu turniejowa czy turniejowe. Są to po prostu rycerskie rękawice, spodnie czy buty, co było dla mnie olbrzymim problemem podczas ich poszukiwania, bo przecież istnieje osobny rynsztunek składający się z rycerskiej zbroi, rękawic i tak dalej, bez turnieju w nazwie. No ale ostatecznie okazało się, że pozostałe elementy poza zbroją podczas ich zbierania nie mają w nazwie słowa turniej, ale gdy już przejdziemy do zakładki rzemiosło, owa nazwa się pojawia. Zresztą w tle powinien wam się wyświetlać przykład rękawic. Mówię o tym, żebyście mieli tego świadomość i żeby i was to nie zmyliło. Ale dobra, bo się rozgadałem. Przejdźmy do tego, gdzie znajdują się schematy. Schemat na zbroję znajdziecie na północny zachód od winnicy Castel Ravello, ale wcześniej musicie zdobyć klucz do skrzyni znajdujący się w tym oto miejscu na mapie, co przy okazji aktywuje wam zadanie pod tytułem Klątwa Carnarvona. Schemat na rękawice znajduje się w obozowisku bandytów na zachód od winnicy Castel Ravello. A schematy na buty i spodnie znajdziecie na zamku Montcrane w miejscu, gdzie walczymy z szefem tutejszej Hanzy.
Kolejna wyróżniona przeze mnie dzisiaj zbroja to pancerz Księżyca w Nowiu, lecz nie ta jego wersja, którą dostajemy podczas napadu na Dom Borsodich w Sercach z Kamienia, lecz jego unikatowa wersja, której poszczególne elementy znajdziemy rozrzucone w kilku miejscach na mapie, które wam zresztą zaraz pokażę. Jak ona wygląda, jeśli graliście w Serca z Kamienia, zapewne wiecie. Na pewno jest charakterystyczna. Mi bardzo przypomina pancerze noszone przez Nocną Straż w Grze o Tron. Unikatowa wersja tej zbroi wyróżnia się od pozostałych oczywiście statystykami, gdzie szczególnie należy zwrócić uwagę na sporą premię przy trafieniu krytycznym i premię do złota, które dają nam wszystkie elementy tego rynsztunku. A gdzie je znaleźć? Gotową zbroję znajdziecie w latarni morskiej na północny zachód od Novigradu, niedaleko miejsca, gdzie rozbija się statek na początku Serc Kamienia i gdzie walczymy z Ofirczykami. Swoją drogą nie miałem pojęcia, że możemy wyzwolić to miejsce. Buty znajdziecie w ruinach na północny wschód od wsi Erde. Przy okazji będziecie musieli stoczyć walkę z kilkoma członkami Zakonu Płonącej Róży. Spodnie za to znajdują się na szczycie ruin na południowy zachód od wsi Erde, ale wcześniej będziecie musieli stoczyć walkę z kilkoma harpiami i pamiętajcie zebrać klucz do skrzyni ze znajdującego się niedaleko ciała. A rękawice znajdują się w krypcie na zachód od wsi Hedel. Pancerz Egzekutorów Wiecznego Ognia w wersji unikat to taka lepsza pod względem statystyk wersja pancerza Łowców Czarownic, a oprócz tego różni się jeszcze od niego kolorystycznie. Może nie jest to jedna z najładniejszych, ale na pewno z najciekawiej wyglądających zbroi w grze. Ale jest też warta uwagi nie tylko ze względu na swój nietypowy wygląd, dzięki któremu możemy wtopić się między łowców czarownic i to w dodatku w zbroi członka wyższego rangą, ale też ze względu na swoje dobre statystyki w wersji unikat. Zbroja ma 3 sloty na glify, dobre bonusy zapewniające odporności i w dodatku zwiększa nam żywotność. W sumie to nie wiem w zależności od czego, ale od 120 do 500 punktów. W moim przypadku są to akurat 424 punkty żywotności. Zbroja nie posiada niestety innych elementów w postaci rękawic, butów czy spodni. A gdzie ją znaleźć? Trudno powiedzieć, bo jest to po prostu losowo przydzielany łup. Pancerz zakonników Płonącej Róży jest może troszkę podobny do tego omawianego przed chwilą, ale według mnie zdecydowanie ładniejszy. W tym przypadku będziemy mówić o jego wersji wykonanej przez nas za pomocą schematów, gdyż jest to po prostu wersja najmocniejsza i najlepsza. Jego statystyki są naprawdę dobre, ale nie jakieś wyróżniające się. Tylko że ta zbroja została umieszczona przeze mnie na liście głównie ze względu na swój wygląd, bo według mnie jest bardzo ładna i jej wygląd jest unikalny, a w dodatku oprócz zbroi możemy do zestawu skompletować jeszcze rękawice zakonników Płonącej Róży oraz stalowy miecz zakonu Płonącej Róży zdaje się pasować do rynsztunku nie tylko nazwą, ale też wizualnie, szczególnie chodzi o jego czerwoną rękojeść. Stworzenie rynsztunku nie jest szczególnie drogie i możemy nosić go przez jakiś czas zamiast wiedźmińskich zbroi podczas przechodzenia Serc Kamienia. Tyle że trzeba będzie wtedy dopasować sobie jakieś inne spodnie i buty, gdyż tych elementów owy rynsztunek jest pozbawiony. A gdzie znaleźć schematy na pancerz i rękawice? Schemat na rękawice znajdziecie w obozie upadłych rycerzy zakonnych na północ od posiadłości Garin, a na zbroję również w obozie Czerwonych Rycerzy na północny zachód od wsi Jantra.
Kolejny na liście jest dobry pancerz, który w dodatku można łatwo pominąć, czyli zbroja z Toussaint, którą w całości możemy znaleźć w Krainie Baśni podczas dodatku Krew i Wino. Znajdujemy ją przy ciele rycerza w tym miejscu. Jako że nie można tu otworzyć mapy, musicie się jakoś zorientować w terenie po tym, co właśnie widzicie. Zbroja jest takim odpowiednikiem pancerza z Hengite, który znajdujemy w jaskini ukrytego podczas przechodzenia tego etapu gry alternatywną ścieżką. Zbroja jest bardzo ładna, ale występują w grze pancerze wyglądające chyba identycznie. Mimo to nie da się ukryć, że jest naprawdę wyjątkowa. Statystyki są świetne, minimalnie gorsze w porównaniu do rycerskiej zbroi turniejowej, o której mówiłem na początku odcinka. Szczególnie chodzi tu o ilość dodawanych punktów życia, ale plusem tej zbroi jest to, że nie musimy jej tworzyć ani jakoś szczególnie szukać, bo wszystkie elementy rynsztunku są już gotowe i znajdują się w tym samym miejscu. Na pewno jeden z najlepszych pancerzy w grze, mogący konkurować z wiedźmińskimi rynsztunkami. Swoją drogą, na moim poprzednim filmie, czyli kolejnych 7 unikatowych broniach w Wiedźminie 3, pokazywałem wam starożytną elfią tarczę, a jeden z widzów o niku Ibaron czy Ibaron skomentował ten film, twierdząc, że ta tarcza blokuje strzały. Postanowiłem więc to sprawdzić i nie zauważyłem, żeby coś takiego miało miejsce. Może ty miałeś po prostu odblokowaną zdolność odbijania strzał, której ja nie miałem i to po prostu sprawiało takie wrażenie blokowania strzał przez tarczę. Tak czy siak, u mnie to nie działa. Przejdźmy dalej. W grze spotykamy się również ze zbroją o nazwie Pancerz Wiarołomcy. Co ciekawe, występuje ona w grze jedynie jako unikat i jest losowo przydzielanym łupem. Dlaczego ją tu umieściłem? Pomimo że w grze występuje kilka pancerzy o takim kształcie, jeśli można to tak nazwać, to pancerz Wiarołomcy jest według mnie z nich wszystkich zdecydowanie najładniejszy. Jego wygląd jest bardzo ciekawy i pod tym względem jest to z pewnością jedna z moich ulubionych zbroi w grze. Szkoda, że nie ma innych elementów ekwipunku Wiarołomcy, podobnie jak w przypadku zbroi Zireael. Z kolei jej statystyki są przeciętne, takie po prostu dobre, chociaż zdarzało mi się nosić podczas gry, bo była najlepsza w moim ekwipunku. Ciekawostką jest też to, że rynsztunek o takiej nazwie, składający się też z rękawic, spodni i butów, występował również w Wiedźminie 2 Zabójcy Królów. Ostatnią prezentowaną przeze mnie dzisiaj zbroją będzie rynsztunek ofirski, który mamy możliwość zdobyć w dodatku Serca z Kamienia. Aby móc go zdobyć, musimy najpierw porozmawiać z ofirskim handlarzem znajdującym się pod Górnym Młynem, niedaleko wsi Bronowic. Zleca on nam zadanie o nazwie Z dalekiego Ofiru, które polega na odnalezieniu skradzionych Ofirczykowi schematów. Następnie musimy owe zadanie wykonać, ale nie powinno być z tym większego problemu, bo wszystkie miejsca będą wam się wyświetlać na mapie w trakcie przechodzenia go. Po wykonaniu zadania otrzymujemy przetłumaczone schematy, które możemy teraz wykonać u płatnerza. Przy okazji możemy od Ofirczyka również kupić schemat na ofirski miecz, słabszą ofirską zbroję, czeczugę i kuszę. A oprócz tego możemy też skompletować ofirski rynsztunek dla płotki. Klapy Yuki po prostu kupujemy od handlarza, a siodło, czyli ofirską kulbakę, Wygrywamy od tego samego Ofirczyka w wyścigu konnym. Zbroja jest naprawdę bardzo oryginalna i ładna, wykonana w klimatach Bliskiego Wschodu i myślę, że na tym etapie gry, kiedy ją kompletujemy, może śmiało konkurować z wiedźmińskimi rynsztunkami. Przy okazji pokażę wam, jak wygląda ta słabsza ofirska zbroja, bo też jest bardzo ładna. Warto wtedy zdjąć rękawice, żeby było widać będące jej częścią karwasze. Tak wygląda ubrana w ofirski rynsztunek płotka, a tak razem prezentują się z Geraltem w całym ofirskim secie. Swoją drogą ten rynsztunek przypomina mi pod względem bardzo ładnego i oryginalnego wykonania, jak i tego, że możemy w niego również ubrać płotkę, rynsztunki temerski, nilfgaardzki i skelligijski, o których mówiłem w poprzednim filmie z tej serii dotyczącym pancerzy. To już wszystko, co miałem wam do zaprezentowania w dzisiejszym filmie. Zapraszam was do pisania w komentarzach, jakie pancerze są wyjątkowe według was oraz do obejrzenia pozostałych filmów z tej serii i subskrybowania i wspierania kanału. Możecie też wbić na mojego Discorda, Instagrama i TikToka, do których linki znajdziecie w opisie filmu. Na razie.